A siory już są, mamy trzynaście po ósmej. Wiedziałem, żeby trochę poczekać, że im zajmie chwila, ale zobaczymy, co z tego będzie zaraz. Powiem wam, że tego się naprawdę nie spodziewaliśmy. Ale właśnie jest w granicach zera, na plusie delikatnym, no i takie warunki tworzą taką sytuację. Jedziemy teraz do hurtowni. Dom jest bez zmian, jeżeli chodzi o obrys. Tak więc ławy zostają takie same, ale jeszcze zajadę po drodze po jedną kopię projektu, taką techniczną, żeby na sto procent być przekonanym. Tak więc cztery, osiem prętów, osiem belek musimy zrobić, sześciometrowych. Tak więc dzisiaj chłopaki to ogarną i zbrojenie będzie gotowe, czyli odpadnie tak naprawdę, no, praktycznie dniówka odpadnie już na budowie, będzie gotowe jak znalazł, tak więc będziemy mogli od razu zabrać się, no bo startujemy wcześniej, jednak jest, już jest uprawomocnione pozwolenie na Myśliborzycach, tak więc tam startujemy w pierwszej kolejności, bo taki był plan, które się pierwsze uprawomocni, te pierwsze startujemy. A tymczasem ja dogadałem z Szokiem, właściwie z jego bratem, sorry, z jego bratem starszym, bo go znam, go znam po prostu. Młodego też, ale młodego to tak niedokładnie, na cześć, cześć, tylko parę razy mieliśmy okazję coś tam ziemię ładować. No i chyba ten, chyba wezmą tą ziemię wiadą, bo tak jak domyślałem się w taką pogodę, no raczej ciężko byłoby im chyba coś robić. Mieli znaleźć tylko metę, gdzie tą ziemię u siebie wywiozą, żeby wjechać w taką pogodę, ale oddzwonił, że chyba ten, że chyba atakujemy, tak więc jadę na Myśliborzyce, żeby zobaczył, co to jest, bo tam jest troszeczkę betonowego gruzu, ale betonowego, naprawdę betonowego z gruchy, parę większych kawałków, ale świadomi tego są, śmieci nie ma w tej ziemi. I to jest dosyć dobra ziemia, tak więc myślę, że zrobią z niej dobry pożytek. Zaraz się widzimy pewnie na Myśliborzycach. Darirari, ciśnie. Ciśnie. John Deere. Podobają mi się te zielone najbardziej z tych wszystkich. Ta, spoko.
Damy radę. I leci Szoko! A właściwie brat Szoka. Postaram się nagrać z takiej perspektywy. Jest i on. Ale go wyprzedzają, dranie. Taki sprzęcior. Dobrze, że ma kierunki sprawne. Bo by było. Ciekawe, czy się kapnie, że jest dron. Jest i on. Będziecie mieli trochę inną perspektywę też. Mam nadzieję, że się spodoba. My praktycznie gotowi do załadunku. No i ładujemy. A ja się muszę przestawić. Dobra. Spytam się go, czy mogę jechać z nim na kurs następny. Bo jestem ciekawy, gdzie to wywożą. A tu jest ten beton. I to duży beton widać. Beton najwyżej zostawię gdzieś. Zakopię u siebie na działce. Niech jest.
<laughs> Chyba nie widział. Ujawka. Tego betona to ja sobie mogłem usunąć stąd, jak go nie było. Mogę jechać z tobą? Nagram film.
Na tą burtę dawaj, nie?
Tu bliżej.
No, wielki pruje, nie?
Zobacz, jaka tam kamera wisi. Dron.
Gdzie?
Tam, dron. Tu, wysoko. Mogę jechać z nim, tak więc fajnie. No, jeszcze z dwie będą przyczepy. Z dwa kursy jeszcze na pewno będą musieli zrobić chłopaki. Właściwie chłopak. Łoty. Bliżej jest niż mi się wydawało. Jest, znaczy się bliżej, większy.
Ciężki. Cześć, Szoko! Będziesz na internecie koło brata swojego. Czy jeszcze cię nie było? Byłeś, nie? A gdzie to na bazę wrócicie do siebie?
No, bo to tam zobaczymy.
Myślałem, że z cztery przyczepy będą, ale chyba będą, co? Tam jeden kamień duży, beton jest, to go zostawię tutaj. Chyba że masz gdzie go, gdzie go wsyp, ale nie, ja go nie załaduję chyba, tak łatwo.
Nie mam gdzie go wsadzić nawet.
Muza? Jeszcze z dwie będą, nie?
O,
Tam miałem jeszcze trochę, ale już rozgarnąłem w środku i... Rachol nagrywa?
nie wiem, coś tam się bawi. Jak ma czas.
Ja tego się uczę teraz, wiesz, latającego.
No właśnie widzę.
Kawał stali. O ty! I ostatnie podejście, to co zostanie, ja sobie z tym poradzę. Tak więc spoko. Patrzcie, co się dzieje. Dawno takiego gradu, gradu nie widziałem, aż boli jak się dostanie nim. Prosiliście, żebym jeepem, jeepem, żebym wjechał do garażu. Jak to wygląda? Nie wiem, czy nie jest deskami zastawiona. Nie jest, ale bym musiał mecalakiem. Tworzę rąby z góry. Czyli teraz mówię o tych elementach. To jeszcze miałem dzisiaj zrobić, ale to są już elementy cięte do kąta dokładnie. Czyli jutro zrobię, chłopaki będą montowali słupki. Pokażę im jak, rozmierzymy. Ja natomiast będę docinał jutro te cztery elementy w pierwszej kolejności. Murłatę mamy dociętą króciutką. I ja zabieram się za to, czyli najtrudniejsze elementy. Czyli za te krzyżulce. Po dwa idą między dwa wiązary. I chciałbym jutro mieć to złożone, to złożone, słupki i może y, szczyty by się nam udało wrzucić. Wrzucić w sensie dociąć płytę O S B w pierwszej kolejności i potem ogarnąć.
Dobra. Zaczęło padać trochę za mocno. To jest właśnie to. To jest właśnie taka gówniana pogoda. Grad. Znowu pada grad. I to jest minus jedyny tej piły, czyli wrzucanie jej samemu. Bo jest tak przez ten stolik nie. Opa! Dobra. Schowana przed deszczem, najważniejsze. Yy. Zobaczcie, grad pada. Rano śnieg, teraz grad. A! Janek zamknął. Co, jak idzie? Która?
Wziąłem się od razu, żeby to ukończyć dzisiaj.
Która? No, no, dzisiaj żeby było zrobione. Tak, Janusz, ale ty jesteś ujebany! <laughs> Chodź, idź do, idź koło chłopaków się tak roztrząśnij. Byłem na poczcie i musiałem wybrać, cholera, kasę ze sklepu P S S-owskiego. Znaczy to już nie jest P S S-owski, no ale jest taka możliwość. Przy kasach można wybrać normalnie gotówkę, ale trzeba coś kupić. Tak więc kupiłem coś, co było pod ręką, czyli Kinder Niespodziankę. Podchodzę do pani na poczcie, bo tam jest okienko i tą niespodzianką bawię się w ręce, a pani do mnie mówi, co znowu cukier? Ja mówię, jak znowu? Ja pana namierzyłam w internecie na tych filmach. <laughs> I bajera poszła. Znaczy, my się tam znamy parę lat, w sensie jestem dosyć częstym tutaj, częstą osobą na tej poczcie, wysyłam, ale taka fajna sytuacja. I ja mówię, że no nie piję tej coli, nie dotykam. Pani mówi, że była lepsza ode mnie, że dwa litry dziennie waliła. I jak rzuciła, to też zaczęła ją boleć głowa i jej skoczył cukier. Mi co prawda cukier nie skoczył, bo, yy, bo mi nie skoczył, bo mi nigdy na szczęście nie skakał, tak więc tylko ściśnie, ciśnienie mi się jakoś nie chce ustabilizować za bardzo. Wszystko mam, odebrałem. W elektrycznym byłem, u chłopaków kawkę zawiozłem. I teraz na tym dzisiaj tak naprawdę o godzinie trzynastej szesnaście kończę pracę zawodową, taką stricte to, czym się zajmuję, co wam pokazuję na vlogach. Teoretycznie mógłbym wam pokazać, co będę robił przez najbliższe godziny, no ale byłbym głupi, jeżeli bym to zrobił. Tyle wam mogę powiedzieć, co w tym temacie, tak? Tak więc na razie dziękuję za uwagę. Prosiliście, żeby dłuższe te vlogi robić. Naprawdę ciężko robić je dużo dłuższe niż, kurczę, no dwie godziny materiału wrzucić, żeby to szło systematycznie z dnia na dzień. Proszę mi uwierzyć, że jest co robić w tym i tylko dlatego, że uważam, że jestem biegły w tym wszystkim, tylko dlatego to idzie tak, a nie inaczej, że bez osób trzecich to po prostu ogarniam. I z tego się cieszę.